Radio Rotunda. Serwis informacyjny.
Witam, przy mikrofonie Krzysztofa Szczepańska. Dziś wiadomości przygotowali dla Was uczniowie Zespołu Szkół Technicznych imienia Hipolita Cegielskiego w Śremie. Zapraszamy do wysłuchania. Dla jednych to niebezpieczny narkotyk, dla innych coś mniej szkodliwego od papierosów. W ostatnim czasie toczy się spór na temat legalizacji marihuany, dlatego postanowiliśmy zapytać studentów oraz wykładowców w Wyższej Szkole Nauk Humanistycznych i Dziennikarstwa w Poznaniu o ich stosunek do tej używki. Czy jest Pani za legalizacją?
Mówiąc szczerze, jest mi to trochę obojętne, chociaż ja nie palę i jakoś nie jestem do końca zwolenniczką może tego, ale każdy ma prawo wyboru i skoro nie szkodzi ona aż tak bardzo, to dlaczego nie? Myślę, że w każdym otoczeniu są palacze, nie tylko w moim, ale myślę, że wszyscy poniekąd mieli już z tym przygodę, także to już jest każdego wybór, czy też będzie palił, czy też nie.
Czy jest Pani za legalizacją?
Kwestia jest tego, zależy, jak to będziemy rozpatrzać, ponieważ w momencie, kiedy łapie się osoby 17-letnie, naprawdę nie wiadomo jakim środkiem, ogromną odpowiedzialność później i problemy z tego tytułu, to jestem teoretycznie za legalizacją tych 2 gram. Żeby się wtedy skupić na dealerach tak naprawdę, czyli osobach, które prawie w ustawodawstwie, na tym, żeby łapać jakichś dealerów. Jakby ustawodawca się skupia na tym, żeby właśnie karać tych najmniejszych, najmłodszych i niedoświadczonych, a tak naprawdę jest problem z tym, żeby znaleźć te osoby, które tak naprawdę tym rządzą. To jest tak jak ze wszystkimi nałogami. Tak naprawdę możemy się uzależnić od internetu. Wszystko siedzi w psychice i zależy od osobowości i od charakteru, jak szybko się uzależni i jak szybko też może zrezygnować z tego.
Na pewno jest stosowana przez wielu młodych ludzi. A myślę, że...
Ile procent?
Oj, nie orientuję się ile procent, ale znaczna ilość młodzieży, nie? Duża ilość. Oj, myślę, że więcej niż połowa. No ogólnie nie powinni karane, bo przecież marihuana jest zdrowsza niż alkohol, papierosy i powinni zalegalizować marihuanę. To by nie był żaden problem. Ale ma mniej substancji smolistych niż papierosy. Bo na przykład nie psuje wątroby, jak alkohol. Nie uzależnia się od tego jak od alkoholu.
Uważasz, kto chce, ten pali, tak?
Nie, od czasu do czasu ktoś chce zapalić jointa, dobrze się poczuje, ma dobry humor i to wszystko.
A czy ty masz problem z marihuaną?
Nie, nie mam problemu.
Dzwonisz i masz?
Dzwonię i mam. Nie ma każdy kontaktu z dealerem, nie?
Myślisz, że marihuana robi swoje w organizmie człowieka?
No na pewno. Na przykład człowiek więcej rzeczy zapomina.
Długi weekend przyda się każdemu. Przez kilka dni będzie można odpocząć od pracy, szkoły i od nudnej i męczącej codzienności. Sprawdziliśmy, jak można spędzić wolny czas.
Zapowiada się ładna pogoda. Zapytaliśmy kilku studentów Wyższej Szkoły Nauk Humanistycznych i Dziennikarstwa w Poznaniu, jakie mają plany na zbliżający się weekend majowy.
Szczerze mówiąc żadne, ponieważ w ubiegłym tygodniu wróciłam z Mediolanu, więc chyba dawkę wolnego czasu i fajnych wyjazdów już wyczerpałam, więc prawdopodobnie spędzę ją we Wrocławiu ze znajomymi, także bardziej takie rozrywki mnie czekają.
Ojejku, do pracy muszę przyjść tutaj.
No, jakiś wyjazd, no nie no, wyjazd rowerem oczywiście po pracy.
A w okolicy jakieś majówki się szykują?
No tego to ja nie wiem. Ja sobie indywidualną majówkę urządzam, także na rower i sobie jeżdżę.
A sam czy z rodziną?
No, żona niestety nie jeździ rowerem, także muszę sam jeździć. Dzieciaki wyrosły już, także mają <laughs> swoje, to także muszę sam jeździć.
Myślę, że na pewno będę się bawić na majówkach. No, na pewno ze znajomymi.
No, praca naukowa, pisanie, no i wypoczynek, ale czynny. Na powietrzu, ruch.
Ten weekend majowy mam zamiar spędzić ze znajomymi w górach w Zakopanem.
Lech Poznań wciąż ma szansę na mistrzostwo, pomimo że runda wiosenna zaczęła się od porażek w meczach z GKS-em Bełchatów i Ruchem Chorzów. Na trzy kolejki przed jej zakończeniem okazuje się jednak, że możliwy jest nawet tytuł mistrzowski.
Czy pana zdaniem jest ten sezon dla Lecha stracony?
Nie, nie jest. Teoretyczne szanse nadal są na mistrzostwo.
Mistrzostwa nie zdobędziemy, lecz walka w pucharach jest otwarta i będziemy robić wszystko, by puchar był nasz jeszcze, dlatego że Legia... Przepraszam, pomyliłem się. Chodziło mi o awans Lecha do Ligi Europejskiej.
Pana zdaniem wcześniejsze odejście Bakero byłoby korzystne dla Lecha Poznań?
Nie byłoby korzystne.
Z jakiego powodu?
Z powodu, że nie umiał dysponować składem.
Czy odejście Rudnevsa będzie dla Lecha dużą stratą? Ewentualne odejście.
Będzie bardzo dużą stratą.